Cześć, ja jestem Julia, jestem działaczem Krakowskiego Klubu Konfederacji Nowa Nadzieja. Wraz ze mną są działacze młodzieżówki Młodzi dla Wolności. Obok mnie jest Miłosz Buras, przewodnicząca pani prezes. <laughs>
Wolności, Dorota Gutmajer, miło mi, cześć.
Jest Kacper
Sekretarz Konfed- Klu- e, Młodzi dla Wolności.
i nasza piękna działaczka Apolonia.
Cześć.
Ja mam takie pytanie, bo chciałam z wami porozmawiać o tym, jakie macie zdanie, dlaczego młodzi ludzie bardzo często, chyba nawet częściej niż prawicowe, wybierają lewicowe wartości i lewicowe partie, przynajmniej na pierwsze swoje wybory. E, może Kacper.
I ja uważam, że przede wszystkim to się bierze z tego, że ludzie biorą państwo jako taka, cóż, niańka, że oni mają się opiekować właśnie tymi ludźmi, pomagać im w trudnych czasach. To też się bierze z tego, że patrzymy na to, że faktycznie, żeby ktoś nam pomógł w razie czego. Jest dużo takich przypadków, gdzie faktycznie na przykład są inwalidzi albo ludzie niezdolni do pracy, gdzie faktycznie potrzebują pomocy. Stąd się bierze takie le- lewicowe podejście na przykład do rozdawnictwa pieniędzy. Ja tak uważam.
O, pięknie, że zwróciłeś uwagę na niepełnosprawność, bo przecież y, ciężko ukryć, że Miłosz jest osobą niepełnosprawną, y, a całą swoją osobą y, i swoim działaniem świadczysz, że jednak y, można y, wyjść ponad konwenanse.
Owszem, na konwenanse trzeba wychodzić i trzeba wychodzić naprzeciwko. Moim zdaniem lewicowość wśród młodych się mm, y, objawia ze względu na idealizm młodego pokolenia. Lewica żeruje na idealizmie, no bo kto nie chce usłyszeć o wolności, równości, sprawiedliwości społecznej, e, państwie opiekuńczym, państwie matka. No wszyscy tak byśmy chcieli, no ale tak się nie da. To też jest niedoświadczenie i lewica żeruje na niewiedzy, stąd od zawsze jak wybrałem prawicowe poglądy, to był bodaj dwa tysiące czternasty rok, bardzo mi się nie podobało, że ci prawicowi publicyści czy politycy są nie fair postrzegani przez media, więc zacząłem czytać, słuchać wypowiedzi różnych, też polskich, anglojęzycznych i zacząłem kształcić swoje poglądy, co się wielu moim znajomym o lewicowym zabarwieniu nie podobało.
To jeszcze dopytam, chciałbyś powiedzieć, że osoby mało analizują, co się dzieje i dlatego podążają za lewicowymi wartościami?
Owszem, tak. Są potwierdzeniem słów Vox Populi, Vox Dei. Im bardziej czeladź krzyczy, tym bardziej będzie za, podążać za tymi hasłami. Stąd wychodzi niewiedza. Pamiętam, w szkole mieliśmy taką sytuację, że musiałem koleżance tłumaczyć, dlaczego słowo utopia jest nieosiągalna. Bo utopia przecież ładnie brzmi.
No ale się tak nie da. No stąd wychodzi taka podstawowa niewiedza. Co prawda dużo lewicowych osób nie lubi przyznawać, że nie ma niewiedzy, wręcz przeciwnie, potrafią się krz- yy, bardzo chełpić tym, ile oni mają wiedzy. Owszem, czasami mają, ale większość to jest po prostu zasłyszane hasła z telewizji, z internetu, ale nie mają podłoża takiego rzeczywistego moim zdaniem.
No tak, zwróciłeś uwagę na bardzo istotną kwestię, czyli brak pokory, ale to się wiąże też z doświadczeniem życiowym, którym wiadomo młodym ludziom ma prawo brakować, bo to jest okres, w którym każdy z was sobie kształtuje swój światopogląd i ma do tego jak największe prawo. Natomiast chodzi o to, żeby w moim odczuciu nie uwodzić młodych ludzi hasłami, które są fałszywie pojętą akceptacją, fałszywie pojętą tolerancją, fałszywie pojętym dobrem i mieszać im w głowach, prawda? Jak, co o tym sądzisz, Dorotko?
Ja myślę, że tak, można się, że, że można się jak najbardziej z tym zgodzić, że to są pewne takie hasła, które no, można powiedzieć, młodym ludziom się podobają, no ale każdemu się podobają, tylko no jednak to są tylko hasła. Ale wydaje mi się, że też ważnym aspektem tego, dlaczego tyle młodych ludzi no, wiąże się teraz z lewicą, jest to, że przez wiele lat mieliśmy rząd Prawa i Sprawiedliwości, który był kojarzony z prawicą. Nie można powiedzieć, że był prawicowy, bo był to chyba bardziej socjalistyczny rząd niż rząd S L D wcześniej.
Jest etatystyczny, więc jest socjalistyczny, więc nie jest prawicowy w stu procentach.
Tak, tak. No i po, po prostu y, trochę to jest ta taka przekora młodych ludzi, wydaje mi się, że y, ze względu na to, że rząd był prawicowy, bardzo dużo osób nie zgadzając się na to, jak wygląda Polska, nie podoba im się, jak wygląda świat, y, no to y, kierują się właśnie w stronę, w stronę lewicy.
Czyli chcesz powiedzieć, że z lewicą można wyrosnąć?
Ja przede wszystkim chcę powiedzieć, że z, jeśli z lewicy można wyrosnąć pod tym względem, że, że widać, zobaczyć, jak ona funkcjonuje i do jakich skutków prowadzi, no bo jednak inflacja, która według oficjalnych statystyk wynosi jakieś cztery procent, ale faktycznie jak się pójdzie do sklepu, to widać, że ta drożyzna jest dużo, dużo większa. No przykładowo czekolada kiedyś kosztowała pięć złotych i to była droga czekolada, a teraz można nawet, nie wiem, po siedem, po dziewięć złotych znaleźć. To jest wszystko wynik rządów, wieloletnich rządów partii y, socjalistycznych i lewicowych.
Nie wspominając o tym, że ludzie myślą, że jak się obniży inflację, to ceny wrócą do poprzednich, <laughs> poprzedniego stanu, prawda? To mam do ciebie pytanie, Apolonia. Dlaczego ty popierasz wartości prawicowe?
Ja wybieram wartości prawicowe, ponieważ wychodzę przeciwko wizji e, tęczowej Polski. Uważam, że nasz naród jest e, dumny i ma cudowną historię, cudowne tradycje, e, takie tradycje jak e, także normalna polska rodzina, które powinno się pielęgnować.
Jak to wygląda w waszych środowiskach? Czy jesteście takimi um, ufolutkami w swoim środowisku? Może ciebie zapytam, Kasper?
Znaczy ja uważam, że poniekąd to tak wygląda, chociaż i tak przede wszystkim chodzi o to, żeby się dogadywać. Ludzie uważają, że jeżeli myślisz prawicowo, to na przykład jesteś ksenofobem, seksistą, antysemitą, ale to tak, tak to nie wygląda, bo teoretycznie mógłbym nazwać mojego znajomego, który ma bardziej lewicowe poglądy, komunistą i też to nie brzmi dobrze, a prawda wygląda z grubsza inaczej. Chodzi o to, żeby po prostu przede wszystkim się tolerować i tutaj jest według mnie też problem naszej takiej młodzieży, załóżmy bardziej takiej lewicowej, bo oni mylą często tolerację z afirmacją, bo jeżeli czegoś nie wspierasz, to znaczy, że jesteś przeciwnikiem i właśnie zaczynają cię nazywać różnymi określeniami. Natomiast ja staram się tolerować wszystkich bez wyjątku, bo przecież o to chodzi na przykład w naszych takich prawicowych, konserwatywnych poglądach jest na przykład wartość chrześcijańska i przecież trzeba wszystkich szanować bez wyjątku i uważam, że powinniśmy się na tym przede wszystkim skupić.
No to jest bardzo ważna kwestia, że tolerować i szanować tak długo, jak ktoś nie narzuca ci swoich wartości i e, na siłę i nie zaczynać ci zabierać przestrzeń i właśnie e, winić ciebie za to, że nie jesteś taki, jak on chce, żebyś był, czyli narzucać swoje prawa ponad twoją wolność, prawda?
Mhm.
I to jest prawdziwa wolność, to jest prawdziwa tolerancja, a, a nie to, co sprzedaje nam lewica, prawda?
Tak, ja się definitywnie z tym zgadzam. W sensie osoby o y, władzy będące z lewicy bardzo często, czy osoby o lewicowych poglądach bardzo często e, operują z takim ukrytym przekonaniem, że oni wiedzą, jak dla e, ludzi, dla nas, co, co dla nas jest dobre, tak? A prawda jest taka, że e, tylko my jako jednostka, my indywidualnie wiemy, co jest dla nas tak naprawdę najlepsze. Ewentualnie możemy sobie poradzić kogoś, kto nas zna, nie wiem, mamy, taty, przyjaciela, ale y, pan z rządu z lewicy, który nigdy mnie w życiu na oczy nie widział, nie ma pojęcia, czego ja potrzebuję y, i nie ma pojęcia, co jest dla mnie dobre.
To jest prawda. A jak ciebie odbierają, Miłosz, w twoich środowiskach? W ogóle społeczeństwo jak ciebie odbiera, zwłaszcza jak widzi, że udzielasz się w prawicowym świecie, w prawicowych środowiskach?
No to jest bardzo ciekawe. Podam przykład szkolny. No wiedzieli, że jestem wiceprezesem, nie za bardzo wiedzieli e, jakiego środowiska i jakich organizacji. Wiedzieli, że byłem w Parlamencie Młodych i wiedzieli też, że byłem, kandydowałem. Po czym stwierdziłem, że e, koleżanka stwierdziła, że e, na kogo głosujecie? Jedna osoba powiedziała, że Mentzen, nie za bardzo wiedząc, kim jest Mentzen.
No i powinniście się leczyć. Po czym powiedział drugi kolega po złości, a tamten jest pre- wiceprezesem. No jestem. I było, o Matko Bosko. No ale ja ci cały czas o tym mówiłem. Ja tego nie kryję.
Natomiast tak, z moich obserwacji też wynika, że środowiska lewicowe reagują niesamowicie agresywnie na różne, agresywnie i emocjonalnie na, na różne rzeczy, a środowiska prawicowe bardzo często po prostu są radykalne w ocenie i obronie wartości, słusznych wartości, które się nie zmieniają od tysięcy lat, prawda? Mam takie pytanie do ciebie, Apolonia. Czy ty się spotykasz z ostracyzmem społecznym ze względu na swoje wybory?
Było parę takich sytuacji w mojej szkole, ponieważ jest dosyć mocno lewicowa, że spotkałam się z takim ostracyzmem osób z lewicy, albo na przykład kiedy czasami dodam coś na swoje social media, to dostaję komentarze od moich lewicowych znajomych, że jak ty tak możesz i w ogóle, i wtedy staram się z nimi dyskutować i przekazać im swoje poglądy, powiedzieć dlaczego, jednak oni bardzo naskakują na mnie w tym momencie i, i ta rozmowa jest ciężka, ale zawsze mówię, że szanuję wasze poglądy, szanuję to, że macie taki światopogląd, ja mam taki, ale nie do końca czasami czuję, że oni szanują mój światopogląd.
No właśnie tutaj wracamy do tego, co mówił Kacper, że e, dopóki e, nasze poglądy są wasze, to jest dobrze, a jak nie, to już jest źle, prawda? W związku z tym powiedzcie mi, bo Dorotka już ma prawa wyborcze.
Tak, już też.
Miłosz też już ma, w końcu to mas maturzysta kandydował.
Nawet kandydował, prawda?
E, Kacper jeszcze nie i Apolonia jeszcze nie. E, więc e, może tak na przekór zacznę od tych, którzy jeszcze nie mogą głosować. <laughs> Na kogo byście zagłosowali? Powiedz, Kacper.
Ja bym zagłosował na Mentzena z prostego powodu, bo ja bardzo sobie cenię to, że ktoś nie zmienia poglądów. To, że ktoś ma stały właśnie pogląd na świat, to jest bardzo według mnie na wagę złota w dzisiejszej polityce, bo jeżeli jeden polityk potrafi w trzy dni zmienić jedno zdanie a propos ważnej sprawy dla Polski, no to w takim razie co się stanie za kilka kolejnych trzy dni? Czy ja znów będę miał tego samego kandydata, czy już to będzie inny kandydat? Dlatego Mentzen dla mnie u- uważam, że jest takim najbardziej solidnym, takim pełnych wartości dla mnie e, kandydatem na prezydenta.
Autentyczny, wiarygodny, tak?
Tak, autentyczny, wiarygodny.
Również zagłosowałabym na Sławomira Mentzena, ponieważ bardzo cenię sobie wartości, bardzo cenię sobie taką tradycyjność i tradycyjne wartości, jakie ma także nasz naród, ponieważ zostałam tak wychowana od dziecka. I uważam, że różne takie wymysły, różne takie ideologie często mogą komuś też zaszkodzić, a jednak tutaj Sławomir Mentzen próbuje nam pokazać, że taka tradycyjna rodzina to jest coś naszego, takiego też polskiego.
Hmm. Cóż.
Dziękuję, dziękuję. To nie będzie żadnym zaskoczeniem, że ja również zagłosuję na Sławomira Mentzena.
Gdzie ja weszłam?
Z bardzo prostego powodu, ponieważ Sławomir Mentzen jest jedyną alternatywą realnie mającą szansę na zwycięstwo wobec socjalistycznych rządów popisu. Pierwszy, pie, pierwszym takim kandydatem od wielu lat, który ma szansę na to, żeby wejść do drugiej tury i ma szansę, żeby będąc w tej drugiej turze odwrócić ten socjalistyczny kurs polityki, jakie przybrało polskie państwo w no, ostatnich ponad dwudziestu latach tak naprawdę.
Według badań.
Pamiętajmy, Sławomir Mentzen ma największe szanse w drugiej turze na wygraną z Rafałem Trzaskowskim.
Według badań.
Dokładnie tak.
<laughs> Absolutnie zgadzam się z wami. Trzeba zagłosować na Sławomira Mentzena, ponieważ to jest jedyny prawdziwie prawicowy kandydat w tym, w tych wyborach. I wygrana Rafała Trzaskowskiego będzie niesamowitym zagrożeniem dla Polski, dla naszej suwerenności i, bezpieczy- i bezpieczeństwa. Zatem nie można pomyśleć, że Sławomir Mentzen jest w sondażach na trzecim miejscu. To on na pewno nie wejdzie, bo jeżeli każdy odda swój głos, to właśnie wejdzie. I wtedy na pewno wygra z Rafałem Trzaskowskim, a my uwolnimy się z tego układu popisowego i, i pamiętajcie, że to są tak naprawdę najważniejsze wybory od blisko czterdziestu lat, od osiemdziesiątego dziewiątego. Chcesz coś dodać, proszę?
Pamiętajcie, niemożliwe nie istnieje.
O, absolutnie.
Silna, bogata Polska.
Tak, silna, bogata Polska i e, osiemnastego maja idźcie przede wszystkim, tak jak Miłosz wspomniał, idźcie na wybory, bo każdy głos ma znaczenie i później nie można narzekać, że jest źle, jeżeli nie wykorzystało się prawa, jakie daje wam demokracja.